Jezu, ja nie mogę. My jesteśmy w czasach A I, a ludzie się jeszcze nabierają na jakieś fake scenki. Nie ma ratunku dla ludzkości już, serio, to już za daleko poszło. Nie ma ratunku. Dobra, co tu jeszcze było ciekawego, co na Twitterze trafiłem? A, Friz dodał hiszpańskiego lektora, tak nie wiem, dubbing w języku hiszpańskim. Ścieżka dźwiękowa, polski oryginalny, hiszpański. Dobra, dałem hiszpański.
Mi prometida está en Indonesia, Bali, a más de once mil kilómetros de aquí. Y yo decidí ir a espiarla.
<laughs> Kurwa, jakie dziwne. <laughs> Jak się dziwnie to ogląda w takim wydaniu.
Late fuerte mi corazón. Estaba junto a ella. Estaba a un milímetro de mí. Tengo que completar diez tareas, las cuales tengo justo aquí, así que no dejen de mirar.
<laughs> Jakie dziwne.
Si nos las arreglamos, tendremos vacaciones. Si no,
Czy to Friz mówi? Ta, normalnie hiszpańskiego się nauczył i zaczął tak nawijać.
volveremos a Polonia de inmediato. Hay que prepararnos bien para que no nos reconozca Werka. Debemos
Werka! Werka! Poznałem jedno słowo! Werka! Było werka, słyszycie?
prepararnos bien para que no nos reconozca Werka.
Werka! Dobra, mamy jedno słowo.
Debemos cambiar nuestra apariencia. ¡Oh, Jesús! ¿por qué lo estoy haciendo de nuevo?
Adiós, mi amor.
No pudo.
Kurwa, nie słyszę nic. Gdzie jest Werka? Bo były jakieś z nią fragmenty, jak dobrze pamiętam, w tym filmie.
Se me cayó de mi cartera, mi sol.
No, no te creo.
<laughs> Perdón por lo de las sandalias.
Ay.
<laughs> Jaki głodoca!
Espera, ¿qué?
Menos mal que recogiste ese Instax en la cascada porque se me cayó de mi cartera, mi sol.
Hola.
No, no te creo.
No te creo.
Perdón por lo de las
Oh.
Ay, no puede ser.
sandalias.
<laughs> Się tragicznie dobrane. <laughs> O jest. Piękne to jest. Mi się nawet to lepiej po hiszpańsku ogląda niż po polsku.
Me divertí mucho.
Te, espera un segundo. ¿Fuiste tú también en la cascada?
Sí.
Kurwa, jak to słyszę w tym języku, to dosłownie jak z tych brazylijskich telenoweli, jak kiedyś ten, jak to było, jakiś, nie upadły anioł, tylko jak to się tam, to tylko cambio do roz, coś tam było, kurwa, takie ten, jak to się nazywało? Zbuntowany anioł, właśnie, zbuntowany anioł, to mi się kojarzy z tymi wszystkimi takimi, kurwa, Natalia Oreiro, no właśnie, o. Fajne. Tylko ciekawe, czy to się na wyświetlenia przełoży. I jak to algorytm pcha, to mnie bardzo interesuje. Jak to jest z algorytmem, że jak dodajecie taką ścieżkę, to czy rzeczywiście wtedy będzie to pchało na ten rynek? Więc mam nadzieję, że Friz w jakimś niedługim czasie yy, ten pokaże jakieś statystyki. Intrygujące to jest. Za kilka tygodni Gimper będzie wszystko rozumieć. Tak, już w ostatnim zgrzycie zaczął coś do mnie po hiszpańsku gadać na początku. Ciekawe, jaki koszt takiego dubbingu? No nie wiem. Moim zdaniem to jest bezcenne usłyszeć wersow z dubbingiem po hiszpańsku. Mimo że to każdych pieniędzy warte było. <laughs> Fajne było. Druid już planuje dubbing Goatsów. No Druid też y, mówił o tym, że nie wie, czy będą dalej Goatsy kontynuowane, więc Druid w tym momencie to w każdą stronę leci, nie? Już nie wiadomo, co tam się będzie działo. Frizoluszek? Co to jest? No tak, ale tu chodzi też o to, że nie wiadomo, na ile to jest to, że ludzie też zaczęli w to wchodzić, nie? I bo poszła informacja. Trzeba było mieć jakieś właśnie te szczegółowe, ile właśnie wejść jakichś z tych krajów latynoskich. Bo tutaj jest taki skok.
Ale to też nie jest jakiś duży w sumie. Czy to jest A I? Brzmi zbyt dobrze? Nie, no to chyba jest legitny dubbing taki, w sensie, że jakiejś firmie chyba zapłacili za to. Tak mi się wydaje. Teraz to Polacy podbijają, żeby sprawdzić ciekawość. No właśnie o to mi chodzi, że trzeba było mieć dokładne statystyki z YouTube'a z podziałem na kraje i z których były wejścia. I tu są dwa pytania, które mam w głowie. To znaczy jedno, czy z racji tego, że to jest jakaś nowa funkcja, to czy YouTube będzie to pchał na zasadzie, że taki język, co dodasz, to będzie do ludzi w tym, jakby, którzy mają zaznaczony, że posługują się tym językiem, czy będzie pchał ten film, czy znowu to będzie tak, że jak chcesz dotrzeć do takich ludzi, czy takiej publiki, to będzie trzeba kupować reklamy pod taki target, bo algorytm tego nie będzie ogarniał. To jest jedna rzecz, która w sumie mnie ciekawi. A druga jest taka, że no właśnie jak algorytm się zachowa całościowo, mając generalnie taką publikę i czy to rzeczywiście wypali, czy to nie jest tak, że będzie trzeba zakładać kanały czysto sfokusowane pod daną grupę. I mimo wszystko wydaje mi się to bardziej rozsądne, nie? Czyli Karol Fritz Wiśniewski po hiszpańsku, nie? I lecimy z takim kanałem i, i tyle. Zamiast próbować to wszystko w jednym filmie robić. Tak mi się wydaje. Kiedy revoshoty po hiszpańsku? Już niedługo, właśnie się dogaduję z lektorem. Czuję duży potencjał. <laughs> Myślę, że zdecydowanie chcieliby posłuchać o jakichś polskich dramach i aferach. Carlos Frizos? Carlos Frizos. <laughs> Carlos Frizos będzie kanał. Ale kurwa, wyobraźcie sobie na przykład ten odcinek, nie wiem, po japońsku. <laughs> Też by było dobre, kurwa. Albo po czesku. Fajne by było. Ale fajne, pośmiałem się. Dobra, co tutaj jest? Wkurzona na polskiego streamera Twitch. Co powiecie na challenge, żeby zamknąć japę? Azdus, jeden z polskich streamerów Twitch, wybrał się z Agą do sklepu. Nie byłoby to niesamowite, gdyby nie jedna kobieta, której puściły nerwy.
Trzystu pięćdziesięciu sześciu widzami.
Przez. Przywitaj się, Aga, z nimi. W ogóle jest, jest jakiś twój fan, on się nazywa Widz?
Coffee Life.
Widz, nie, Widz, Widz?
Słuchajcie, a co powiecie na taki challenge, żeby zamknąć japę na pięć minut?
A mogę z dziesięć złotych za to dostać na przykład?
Yy, wiesz co, może tak na przekonanie się założę, co?
No to nie, to mi się nie opłaca w ogóle wtedy, nie? Ale dziękuję za propozycję, ja lubię challenge akurat. Ale dzisiaj takiego nie zrobimy.
Eee, <laughs> tak. <laughs> Ciekawe. Ale to nie, w sensie dobra, no bo tam, bo miejsce publiczne coś, ale trochę nie rozumiem, bo wiecie, ja wiem, że streamerzy czasami odpierdalają, szczególnie na tych I R L-ach, albo gdzieś tam wchodzą do restauracji czy coś i dupę zawracają, no zdarza się, wiem, ale akurat to, że tam sobie ktoś gada czy coś, w sensie nie, może tam donaty jakieś leciały wkurwiające czy inne rzeczy, ale, ale tak to co, że ktoś se gada? No co akurat? Nie dziwię jej się, to pierdolenie udawania z dusa to trupa by ruszyło nawet, no ale tak technicznie rzecz biorąc, to co jest złego, że sobie w miejscu publicznym gadasz? Wiesz, to, to nie jest kurwa biblioteka, nie? Więc o ile ja też mam takie nastawienie, że ludzie z I R L-a często przesadzają, tak akurat tutaj nie wiem. Często nie jest to gadanie, tylko wrzeszczenie do kamery. No to chyba, że tak, no ja mówię o tym fragmencie, który widzę, dlatego gdzieś tam biorę pod uwagę, że coś mogło być wcześniej, ale co do zasady, jeżeli normalnie po prostu gadał ze sobą czy z czatem, a nie kurwa małpę udawał, no to, no to, to nie wiem, no. <laughs> Powinien być zakaz rozmowy w miejscach publicznych i problem rozwiązany. No ja mówię, jeżeli to było tak, że ziomek se tylko gadał nie robił z siebie idioty, nie dar mordy, nie było jakichś donate'ów nagle plus sto decybeli i tak dalej, no to, no to uważam, że se mógł gadać. Jeżeli były jakieś dodatkowe opcje wokół tego, to mamy fragment, no to inna sytuacja. Jeżeli normalnie gadał, to, to nie wiem, to babka się przyjebała bez powodu, uważam. O, a tutaj jakaś wzruszająca historia się trafiła. Czy to ustawka? Sprawdźmy. Kasanowa T V. Zobaczmy.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Daria.
Czy masz chłopaka?
Nie mam niestety.
Jakie masz plan na walentynki?
Aktualnie nie mam żadnych planów, więc prawdopodobnie będę siedzieć w domu.
Czy jest jakaś osoba, do której coś czujesz, ale mu tego w ogóle nie powiedziałaś?
No jest taka osoba. Wydaje mi się, że każda ze stron boi się wykonać ten pierwszy ruch.
Macie taką osobę w swoim życiu, gdzie boicie się wykonać pierwszy ruch i gdzie uważacie, że powinniście w sumie zagadać, ale się boicie, wstydzicie? Nie? Tak, siostra? Mhm. <laughs> Tak boję się dać suba? Nie bój się, to nic takiego, spokojnie, będę miły. <laughs> Nie, wyrwałam swojego męża jak świeżą marcheweczkę. Mhm.
Taką propozycję, że wyjmiesz telefon i do niego teraz zadzwonisz, mu to powiesz.
Nie wiem, czy to byłby dobry pomysł.
No bo jak nie zaryzykujesz, to się nie dowiesz.
No dobra, niech będzie. Trochę się stresuję.
Ale słodka sytuacja.
Będzie dobrze.
Hej.
No cześć.
Słuchaj, już od dawna chciałam ci to powiedzieć, ale tak jakoś nie miałam odwagi, a uznałam, że no to już chyba jest ten czas. Bardzo fajnie mi się z tobą spędza czas, jest miło i no chyba zaczęłam coś do ciebie czuć. No ogólnie bardzo mi się podobasz.
Nie wiesz, jak miło to się słucha. Wiesz, że ja mam tak samo jak ty.
O, <laughs> o Boże. O, to nie są łzy, po prostu oczy mi się pocą.
Naprawdę?
Jej, już od samego początku, gdzie tylko pierwszy raz zobaczyłem. Nie wiem, czy nie miałem odwagi, żeby ci to powiedzieć i ty robisz ten pierwszy krok. Jesteś najpiękniejszą różą w ogrodzie moich uczuć. Co robisz
Ale wspaniały tekst, zapamiętajmy go wszyscy. Jesteś najpiękniejszą różą w ogrodzie moich uczuć.
na walentynki?
Nie mam żadnych planów.
Ja miałem wyjść z kolegami na imprezę, ale wolę ten czas spędzić z tobą.
Bardzo się cieszę.
Daria, walentynki już nigdy nie spędzi sama.
Słuchaj, to może byśmy się spotkali i omówili szczegóły.
Może być nawet i teraz.
Okej, no to może za godzinę?
Dobra, to przyjadę do ciebie.
Super.
Pa!
Pa. Ostatnio czułam się taka samotna i no, dzięki tobie chyba bym się nie odważyła tego zrobić.
A ziomek się rozłącza i mówi, kurwa, co to za Daria? No nieważne, przynajmniej mam co robić walentynki. <laughs> Pięk. Ustawka jak chuj, po czym poznałeś? Wiara w miłość aż wraca. Nie no, kurwa. Jezu, ja nie mogę, kurwa. My jesteśmy w czasach A I, a ludzie się jeszcze nabierają na jakieś fake scenki. Kurwa mać, nie ma ratunku dla ludzkości już, serio, to już kurwa za daleko poszło. Nie ma ratunku. Co tu jeszcze miałem? O, jak już o jakichś centrach handlowych, to trafiłem na jakieś ujęcie, jak Błoński się dobrze bawił przed R T V Euro A G D.
Ja pierdolę, jakieś dzieciaki, rura musi jebać. <laughs> Ja pierdolę. Co tam się dzieje? Błoński sam się zaczął śmiać. Do, widownia, tak. Chyba jeszcze z Eluwin. Publika szaleje. W ogóle czek- patrzcie na tę babkę, co tu stoi, nie? Założę się, że córka chciała czy coś, a ta stoi za karę, kurwa, pod tą sceną się zastanawia nad sensem życia. <laughs> Taka... Ja pierdolę. Rura musi jebać. Może, może ten przy okazji on jakieś gifty rozdawał, może tak było, bo tu ktoś napisał, że czekali na promocję, może przy okazji rzucał jakimś sprzętem R T V A G D, może coś było w ramach tej promocji. I ludzie tak stali już chuj tą, chuj z tą muzyką, zatyczki w uszy, ale, ale czekali, aż jakiś telewizor spadnie, czy tam coś. <laughs> Chciałbym tam dostać pralką w głowę, żeby już nie musieć tego słuchać. No i tak cię nikt nie zmuszał, no. Chyba że może czekali na kogoś innego, może ktoś po Błońskim występował. No nie wiem, no z jakiegoś powodu tam wszyscy stoją. Albo jakieś zdjęcie było po koncercie, o, może dlatego. O, to wam się spodoba, zobaczcie. Apostoł Tomasz Dorożała. <laughs> To jest, to jest hit.
Pokaż mi te pląsy! Halleluja! Te dzikie pląsy! Halleluja! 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 Halleluja!
Jaki kraj, taki gospel? No w sumie.
Halleluja! Ha, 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 ha. Dziękujemy Ci, Jezus! Podziękuj Mu! Dziękuję Ci za życie! Dziękuję Ci! Ha, ha, ha.
Ciekawe, kiedy będzie przedłużał nogi. Może jak ktoś nierówno tańczy.
Dziękujemy Ci, Jezus!
Co, jakieś medale? Co?
Ojcze, my namaszczamy. Wyciągnijcie ręce, Kościele. Niech każda z tych dwustu pięćdziesięciu jak na razie zakładek,
<laughs> Kurwa, magiczne obrazki.
niech przeleje się teraz święta Twoja
Święcone zakładki do książki.
moc. Niech każda z tych zakładek Uzdrawia chorych.
O, <laughs> każda z zakładek uzdrawia chorych. Dobra, chuj. Magiczne zakładki.
Uwalnia od demonów, bo jest tu namaszczenie apostolskie.
O!
W imieniu Jezusa my mówimy ogień! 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 Alleluja! Lelelelelelele.
U, ale performance wjechał.
O! Niech ludzie mają sny! Niech ludzie dotykani są przez nie! Niech widzą!
Ale w ogóle tam ci na instrumentach jakie napięcie budują.
Niech ślepi widzą! Głusi słyszą! Harabasidelaj! Niech cały ponadnaturalny świat pokazuje im się.
Co? Takie zaklęcie było?
Widzą! Niech ślepi widzą! Głusi słyszą! Harabasidelaj! Niech cały ponadnaturalny świat pokazuje im się.
<laughs> Haha, baba? Nie wiem, co to było. Potęga nieba, lecimy. Ale ten początek to jest mi- mistrzowski.
Pokaż mi te pląsy! Halleluja! Te dzikie pląsy! Halleluja!
<laughs> Kurwa, niesamowite to jest. Ogień przebudzenia. Ile z tego można wyciągnąć na miesiąc? <laughs> Oj, Karol Stryjek, to nie o to chodzi. Dobra, co tutaj jeszcze było? A, jest afera z Gimperem za to, że lajkuje jakieś sobie memy na Twitterze. No i tutaj jest tak, ciekawe, czy Play Polska wie, że jeden, jedna z głównych twarzy prezentujących ich w internecie szczyci się również tym, że jest rasistą, transfobem i fatfobem. Yy, mam nadzieję, że Play Polska odniesie się do rasistowskiej, transfobicznej i fatfobicznej, no jeszcze trzy razy to powtórz, fatfobicznej aktywności pana Tomasza Andrzeja Gimpera działowego w internecie zamieszkałego przy ulicy. W przeciwnym razie widocznie będzie musiało to oznaczać, że firmę Play Polska nie obchodzą krzywdy, które dzieją się ludziom przez rasizm, transfobię i fatfobię. Czy to jest jakiś profil trollowy, kurwa? Bo to jest niesamowite, ile razy te wszystkie hasła. Ja czytam trzeci akapit, kurwa, i w każdym są wymienione te same rzeczy. Play Polska powinno zająć oficjalne stanowisko w tej sprawie i powinno w końcu nie wspierać osób, które mają nienawistny stosunek do innych ludzi tylko za to, jacy się urodzili. Pragnę również zauważyć, że to nie pierwsza sytuacja, w której pan Tomasz Andrzej Gimper Działowy ukazuje swoje toksyczne zachowanie w internecie. Już nie raz publicznie pogardzał ludźmi grubymi, między innymi panem znanym pod pseudonimem Ator i muzykiem znanym pod pseudonimem Bedoes, a żarty z osób trans pojawiały się w jego social mediach już podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Radzę firmie Play Polska zastanowić się nad tym, z kim podejmuje współpracę i czy chcą, aby ich firma kojarzyła się, yy, kojarzyła się innym z takimi ludźmi. Polecam również firmie Play Polska, już nie wiem, które to jest od nas oznaczenie Play Polska, większą weryfikację osób, z którymi podejmują długoletnich współprac reklamowych. Więc to było to, ale to, to nie jedyny profil, bo jeszcze jakiś tam profil, ale zobaczmy, co to za jakieś memy były. Zawsze są jakieś plusy i tutaj jest kliknęłaś zgodę na seks, zgoda na seks poprzednie i że opuszcza mieszkanie. Tutaj co jest? I wish I had her body, God, what the fuck, piggy, yoink, yoink, piggy bitch. <laughs> Znaczy nie wiem, kurwa. No ja powiem wam, że nie wiem, kurwa, no. No, więc ciśnięcie za memy i mam wrażenie, znaczy to nawet nie jest wrażenie, tylko że generalnie u Gimpera często się pojawia ten temat rzeczy, które on lajkuje na Twitterze i natomiast no tak z mojej perspektywy to jest tak, że rozumiem, że ludzie sobie żartują z jakichś rzeczy, tak jak też w sumie w rozmowie z Kasix było, nie mam problemu z memami, nie mam w żadnym wypadku jakiegoś podejścia na zasadzie ojej, że nie powinno się z tego śmiać. Czasem tylko mam takie poczucie, że za szybko powstają te memy, które odejmują powagi sytuacji. Z drugiej strony wtedy są szczytowe emocje i ludzie najbardziej potrzebują takiego rozładowania w jakimś temacie, żeby nie było tak poważnie, więc z jednej strony to rozumiem, z drugiej mam takie, że no, no nie, nie wiem, że ten, ale jeżeli chodzi o jakieś ogólne zjawiska społeczne, jakieś, nie wiem, takie tematy, ten i że ludzie sobie z tego żartują i wstawiają memy i ktoś tam coś polajkuje, no to takie... Ech, no nie wiem. No, także odnośnie Gimpera, no to cóż, no taka, taka afera, no. Afera memowa, no. Dobra, co tu jeszcze było z ciekawostek życiowych? A, Epic się dogadał z Disneyem, z takiej branży gier bardziej. Disney i twórcy Fortnite, Epic Games ogłosili partnerstwo przy budowie nowego, cyfrowego wszechświata rozgrywki, rozrywki. Disney zainwestuje półtora miliarda dolarów w Epic. Współpraca połączy świat i Disneya, Pixara, Gwiezdnych Wojen i inne z Fortnite. I to jest cały trailer.
Discover a place where magic is epic.
No ja powiem tak, czasami żałuję, żałuję, że ja się nie wkręciłem w Fortnite'a. W sensie, jak widzę, jak to się rozwija, jak mają dużo współprac różnych, jakie mają pomysły na to i ten, to mam takie wrażenie, że jakbym był wkręcony w Fortnite'a, to miałbym kurwa niekończącą się spiralę roz, rozrywki i tak dalej. Ale no nie, nie jara mnie ta gra kompletnie, no. Kiedyś mnie odrzuciło to całe budowanie, teraz wiem, że są tryby bez budowania i ten, ale nie lubię tej grafiki, nie lubię tego, te, te, takiej oprawy całej wokół tego, no nie, nie kręci mnie to kom- kompletnie. E, to tak samo jak na przykład ostatnio wyszedł ten Palworld, tak, i też wyszło Enshrouded. No i na przykład Enshrouded mi się dużo bardziej podoba niż Palworld, nie, ze względu na samą stylistykę, bo w sumie gierki podobne, że no dobra, w Enshrouded nie ma Pokemonów, ale wiecie, o co mi chodzi, nie, że też tam sobie budujecie, coś odkrywacie i tam bla bla. Więc ten, więc no, no tak mam, że po prostu pewna taka stylistyka, która mi bardziej leży i ale też czasami mnie to kurwa trochę boli, bo no serio, no Fortnite tyle co się dzieje wokół tego, to ale no nie mogę, nie mogę się tego przekonać. Może jeszcze raz muszę spróbować do, do Fortnite'a jakoś usiąść.
Teraz mam dla was coś nie do końca śmiesznego w zasadzie, bo ten, y, widziałem też, że pamiętacie, jak gadałem wam o psychotropie, tym ziomku, co tam był w aferkach, który tam popka rzeczy nagłaśniał i tak dalej, no to też podobno takie stories dodał.
A i pracuję nad nową aferą, także jak jakieś firmy, marki i tak dalej chcą współpracować, to niech się odzywają teraz, bo niedługo będzie znowu głośno i będę droższy.
<laughs> Czaicie? Kurwa mać, to już jest taki poziom kurwa cynizmu i czegokolwiek, że ja pierdolę, to jest niesamowite dla mnie. W sensie, że dobra, ale tak, dobra, ale spróbujmy tak obiektywnie, nie? Czy, czy on generalnie ściemnia, że mając wyższe zasięgi, jego reklama będzie gdzieś tam, będzie dalej gdzieś tam docierał z kontentem i ten, no, no nie ściemnia, taka prawda, ale kurwa używanie tego jako argument i mówienie, że będzie pracował nad kolejną aferą, więc zapraszam do lokowania, no to uważam, że jest giga chujowe, jakby chodzi o sam czyn robienia takich rzeczy, nie? Tym bardziej, że poprzednia afera, którą nagłośnił, to był Popek i wiecie, ta cała akcja z psami. No. I używanie tego jako argument, nie wiem, pojebane jest to dla mnie. Ten chłop w ogóle jest odklejony. Znaczy, ja nie śledzę jakoś super jego osoby, ale no trafiają do mnie takie treści, no to miałem takie, nie no już, no bez jaj, no. Różyczki, piękny kawalerze.
Małpa Revo podkreślenie to ja, jak ty dziwnie wyglądasz bez okularów, bez wyglądasz mniej madrze.
Dzięki Marcin cztery tysiące jeden, dzięki za sto bitsów. No i właśnie dlatego odkryłeś, dlaczego tak bardzo lubię okulary i dlaczego nawet jakbym miał naprawiony laserowo wzrok, to i tak bym w nich chodził. O, właśnie, jak już odnośnie różnych reklam i kupowania rzeczy, no to jest jakaś aferka, że tym razem Buddę tam wykorzystują do reklam. I tutaj coś widzę, mordzie, bo mam ostatnio taki spam, że aż się odniosę, co mi się nie zdarza. Żadne kasyna online i inne wymysły promowane moim głosem A I to nie jestem ja. Aplikacje giełdowe, krypto, kasyna, weźcie rozbieg i barana w ścianę zamiast tracić czas i naciągać, a wy bądźcie czujni, mordy. No i ktoś tu napisał, że no dobra, no to pokaż jakiś taki scam reklamę. No i mm, pojawiła się taka. Budda jest gotów rozdać siedem samochodów i trzydzieści drogich nagród. Wstaje dzień. <laughs> Debata senior, T V P Info.
Znany i szanowany Budda otworzył swoje kasyno, jest gotów rozdać siedem samochodów i trzydzieści drogich nagród wszystkim aktywnym graczom. Łączna wartość nagród to ponad trzy miliony dla każdego, kto będzie aktywnym użytkownikiem jego
O. Dostępne w Google Play. Ale jak zajebiście zmontowane, zobaczcie, obrazki podłożone.
kasyna online.
Długo się do tego zbierałem i oficjalnie ogłaszam otwarcie mojego kasyna Verde Casino.
<laughs> Kurwa. No o tym projekcie akurat nie słyszałem, że Budda tak rozkręcał się, niesamowite. Ale to jest...
Z tej okazji rozlosuję moje siedem samochodów i trzydzieści drogich nagród wśród wszystkich, którzy dokonają depozytu w moim kasynie i będą aktywnie.
Ale to jest chore, co? Ja wam mówiłem, że to, że to będzie coraz gorzej z tym. Wiecie, my jesteśmy... I zobaczcie, oglądaliśmy wcześniej TikToka, nie? Z ziomkiem, który robi ewidentnie ustawioną akcję pod filmik i ludzie nie są w stanie tego wyczaić. To co dopiero coś takiego.
Każdy ma szansę, wystarczy pobrać aplikację, dokonać prostej rejestracji Wpłacić depozyt i zacząć grać. Wypróbuj. Jeden z tych automatów może być twój.
<laughs> Jezus, to jest chore.
Wiecie, co jest najgorsze? Że to by nie istniało, gdyby ludzie się na to nie łapały, a tego typu reklamy ciągle istnieją, więc są ludzie, którzy się na to łapią i to jeszcze tyle, żeby się to opylało.
No jest tak, dzięki za sto bitsów. No jest, no to wiadomo, że skoro ktoś to robi, to się opłaca. I zresztą te poprzednie jakieś takie nawet bardziej naiwne skamy, gdzie ruch ust i wszystkiego się nie zgadzał, ale to i tak działało. No to działało, no. Tylko wiesz, co jest najgorsze, że gdyby to nie było jakieś kasyno, tylko jakaś inna taka, nie wiem, jakiś produkt, coś, niekoniecznie, wiesz, w takim absurdalnym wydaniu, że Budda kasyno reklamuje, tylko wiesz, coś bardziej legitnego, to kurwa pod kątem technicznym mógłby być problem, żeby to rozpoznać i sobie pomyśleć, a chuja, może to reklamuje. Nie mówię tutaj w kontekście kasyna, jakiejś aplikacji, która ma zrobić was milionerów, ale w jakimś innym wydaniu. Na przykład jakby to było promocja jakiejś loterii na przykład, albo wiesz, jakiegoś losowania nagród, coś takiego, nie? I że wykorzystany właśnie wizerunek Buddy. I z tymi ujęciami, z tym całym A I wykorzystanym, podkładanym obrazem, to kurwa byłoby legitne, bo ludzie by mieli, no coś tam było, że Budda coś rozdawał, no może to znowu rozdaje i wiesz, i by kupowali jakieś losy.
Wielu z nich dzieli się swoimi wygranymi i emocjami na portalach społecznościowych. Będziemy śledzić to losowanie i
<laughs> Jest. Ale to jest chore. Najgorsze jest to, że to nawet nie do końca wiadomo, jak z tym ten, jak z tym walczyć. Nawet Kizownika stworzyli w T V P. O. <laughs> Popularny raper Kizo wprowadził nową aplikację mobilną dla mieszkańców Polski. Tysiące Polaków zaczęły wygrywać prawdziwe pieniądze. <laughs> O, Karol Friz Wiśniewski, on też otworzył kurwa kasyno.
Popularny polski youtuber Karol Friz Wiśniewski uruchomił nową aplikację, dzięki której Polacy mogą stać się bardzo bogaci.
O kurwa.
Jestem pewien, że każdy może wygrać z moją aplikacją.
Setki Polaków już ją zainstalowało i wygrało od ośmiu do dwudziestu tysięcy złotych w ciągu kilku pierwszych dni.
Właśnie nam się to przytrafiło, wygrali...
<laughs> Przecież to kurwa jest jak jakiś... Przecież to nawet nie jak scam. Dla mnie to jest śmieszne. Mnie to bawi na przykład.
Nam się to przytrafiło, wygraliśmy osiemnaście tysięcy.
O, wygraliśmy osiemnaście tysięcy.
Karol Friz Wiśniewski jest znanym filantropem. Jej celem jest rozdanie dziesięciu milionów złotych w ciągu najbliższych trzydziestu dni.
<laughs> Karol Friz. Ja pierdolę, jest filantropem? Co ty gadasz?
Jedne z największych wygranych są możliwe w Juicy Fruits i Gates of Olympus.
Jest już w połowie drogi do osiągnięcia tego celu, wypłacając pięć milionów Polakom. Aplikacja jest nadal dostępna, ale wkrótce może zostać zamknięta dla nowych graczy.
O, no wiadomo. Kto w to wierzy? Ja bym chciał wierzyć, że nikt, ale potem sobie myślę o tym, że no, że po coś to robią, no. I to w ogóle jest już taki schemacik cały. Będzie tego jeszcze więcej. Te reklamy specjalnie są takie kiepskie, oni dokładnie celują w target ludzi, którzy się na to łapią. Nie do końca Blobulowa, bo to miało sens, gdy wcześniej te reklamy były takie naiwne, że wiesz, ruch warg się nie zgadzał i tak dalej, plus sama ta treść była jakoś absurdalna i to Blowek mówił w swoim tam filmie, jak sprawdzał em, te różne skamerskie rzeczy i mówił, no, że te reklamy celowo są naiwne, bo mają trafić do naiwnych ludzi, a wszystkich innych odsiać, żeby nie robili problemu. Natomiast w tym momencie, kiedy to zaczyna tak legitnie wyglądać, jesteś w stanie stosunkowo łatwo stworzyć coś takiego, to trochę to zmienia, zmienia zasady gry i uważam, że wtedy już trochę inaczej jest. Znaczy w sensie Grupa się bardzo mocno poszerza, ludzi, którzy mogą się potencjalnie na to nabrać. A tym bardziej jak, nie wiem, wcześniej robiłeś, czy robiłaś jakiś projekt głośny, w którym rozdawałaś pieniądze, samochody czy coś i masz taki wizerunek. Wiesz, to nadal brzmi amatorsko. Są momenty, kiedy tak, ale wiesz, chodzi też o kierunek, że to będzie dopracowywane, że to będzie za chwilę lepiej brzmiało. To są jakieś pierwsze rzeczy w tym kierunku. Ale uważam, że jest to przerażające i to kwestia czasu, żeby jakieś dra- dramy z tego powodu były, plus, plus jeszcze jest kwestia tego, że no nie bardzo jest co z tym zrobić, bo możesz zgłaszać te reklamy do jakiejś tam platformy, no ale to jak widać ktoś tam pisał, że do Facebooka zgłaszał, że ej, to jest jakiś scam, a Facebook nic nie robi na przykład, zgodnie z tym postem. No i tak co, no zaczniesz zgłaszać to, to pewnie wszystko jakieś, wiecie, firmy na Cyprze czy coś, jakieś aplikacje, które znikną, ale za chwilę jest inna o jeszcze ładniejszej nazwie. Nie bardzo jest co z tym zrobić tak naprawdę. Oprócz uświadamiania ludzi i przestrzegania, to nie jesteś w stanie realnie w jakikolwiek sposób z tym walczyć. Nie masz kogo pozwać, nie wiesz, kto to zrobił, nie wiesz, jak to powstało. A ktoś używa twojego wizerunku i nie masz na to wpływu kompletnie.